O, piękne! Nie wiem, czy kojarzycie, ale to jest taki serial wyprodukowany, że tak powiem, amatorsko przez fanów Addams Family i to się nazywa Dorosła Wednesday, czy coś takiego. Bardzo ładny mem, w ogóle bardzo przyjemny. Tam jest 10 odcinków, niestety zostało zablokowane, bo twórca Rodziny Addamsów się o prawa autorskie upomniał. Więc ponieważ się upomniał o prawa autorskie, to je zabrał i nie zrobił z nimi absolutnie nic, a ludzie, którzy sobie to tworzyli, musieli zrezygnować z tego, co robili do tej pory. Także tak. Pies ogrodnika troszkę jakby. Zamiast się dogadać, to nie róbcie. I wyszło jak zawsze. Dobra. Nakarmię świnie, kozy, kury LSD. Trzeba pozbierać też jajeczka.
Hej, to Kesior, witamy.
Witamy bardzo serdecznie. <laughs> Tutaj zostały dalej te światła, słuchaj, jak u kosmitów. Gdzieś były koszyczki na jajka. O, to te. Bo nam tutaj się wypróżniły, nie wiem, czy pamiętasz. Zostały gdzieś tak jakoś dziwnie te koszyki.
Mhm. Lena pisze, że z buta pójdę. 40 kilometrów to chyba nie zajdę.
<laughs> Będzie to trudne.
Zwłaszcza drogą krajową. Chociaż może to by była podróż w jedną stronę. Podoba mi się ten pomysł. Ostatnio prawie przyjechały dwie ciężarówki, więc... <laughs>
Wisielcowa tyle radości w życiu.
Prawda? Zawsze pełna entuzjazmu.
Jej, prawie przyjechały.
<laughs>
<laughs> Prawie przyjechały mnie dwie ciężarówki. Ale dały sobie spokój.
Autostopa złapiesz. <laughs>
<laughs> O nie! Teraz koszyki mają pojemność, tylko 30 jajek się w jednym mieści, a wcześniej można było na pałę układać.
O. O nie.
Co za oszustwo.
No.
Lisiasty dla Wisielcowej na powrót. Wisielcowa na bilet w tej z powrotem już dobrze do mnie masz. Dziękuję Lisiasty, dziękuję Raven. No i widzisz, i przyjdziesz do mnie na obiad i już jeden dzień przeżyjesz dłużej.
Jej! <laughs> Przyda się.
<laughs> Teresa! Tego, rzeczywiście trzeba będzie powrócić do nie Krzysia, tylko Henia, ale najpierw bym Krzysia skończyła, słuchajcie. A najpierw to bym w ogóle doprowadziła się do jakiegoś stanu używalności, bo ostatnio jestem ziemniak, który cierpi i płacze, <laughs> także wiecie. Tak wrócę, że tak powiem, mózgowo, mentalnie do siebie, to bardzo chętnie wrócę też do live'ów. Bo ogólnie chciałam wam wakacje umilić live'ami. Znaczy tym, którzy mają wakacje, bo niektórzy nie mają.
Aidan Vincent. Młociu, jak my wszyscy.
<laughs> Zapewniam cię, <laughs> że wy wszyscy nie macie tego, co teraz ja mam. Niestety nie mogę wam o tym opowiedzieć, ale to już wspominałam, że sytuacja jest pojebana w ciul, a
Jest.
ponieważ jest związana z prawem, ja po prostu nie mogę tego poruszać tutaj, bo mogłabym zostać oskarżona o jeszcze większe rzeczy, których kurwa nie zrobiłam, nie? <laughs> Także jakby...
Bezrobocie to wieczne, wieczne wakacje. Tak. Poniekąd. Hej, Smugi.
Siema Smugi! Dobrze cię widzieć.
Dobrze, to co my robimy? Bo...
Miałeś ustawiać fundamenty, budować dom, tylko co ten koń tam zrobił? Tylko wiesz co, ja bym zabrała stąd te samochody, bo mi przeszkadzają te włączone światła.
Mhm. Może trzeba wyłączyć światła.
Znaczy ja je tutaj po prostu przeparkuję. O, tu na razie i tutaj wyłączę tak i tak. <clears throat> Mama ostatnio pytała, dlaczego zawsze kupuję klipery. Przecież od tego bolą palce. Tymczasem ja i moje przypalone włosy po tym, jak nie mogłem znaleźć swojej zapalniczki, gdy z szefem poszedłem na fajkę,
Wyszedłam na fajkę i wzięłam jej żarową.
wyszedłem. Nie wiem, czym są klipery, ale wiem, że ktoś się rucha w kurniku. Proszę mi opowiedzieć o tym, czym są klipery, bo ja nie wiem. Rozumiem, że to jest coś, co zapala papierosy, bo jak nie umiesz zapalniczki żarowej i stało ci się kuku, to znaczy, że potrzebujesz czegoś...
Zapalniczki, tak, takie zapalniczki, takie czasem nie są te takie chociażby na krzemień? Nie wiem, wiem, że są jedne, których nigdy nie umiem odpalać. I nie, nie palę. Mam zapalniczkę całą jedną, czasem świeczki zapalam.
Ja do świeczek używam, tak. Unlocks... Tak, ma to związek z prokuraturą, ale nie chodzi o to, że żarty. Nie mogę powiedzieć więcej, naprawdę, ale jestem w totalnej dupie, nie? <laughs>
Jest, potwierdzam, widziałam.
No. <clears throat> Dobra, to fundamenty.
Zapalniczka z kołkiem. <laughs> Co znowu, matko jedyna? <laughs> Smugi się pyta. <laughs>
Smugi, to nie wiem, czy ci opowiadałam, ale tamta sprawa jeszcze się nie rozwiązała, a poszła w jeszcze gorszą stronę, także. No. Okej.
Następny live z więzienia. Tak.
Tak.
Ale wiecie, tam jest darmowy ten internet, dach za głową, nad głową i opieka medyczna.
Internet w sumie, darmowe jedzenie, dach nad głową, tak.
Także są pewne plusy. <laughs> Katias, wbijam i prokuratura.
Prokuratura, dokładnie tak.
I paliwo tanie jest. No właśnie, wszędzie ci wożą.
Prawda? Słuchaj, wszystkie zęby mi zrobią. Chociaż nie mam za dużo ich do zrobienia, bo w sumie mam bardzo zdrowe zęby. Moje zęby to jedyna rzecz, którą mam zdrową. <laughs> I akurat tego w więzieniu, <laughs> to akurat w więzieniu mi naprawią, nie? Zęby.
<laughs> Młocia teraz walczy o jak najdłuższy wyrok.
Dobra. To by mogło być dla nich wszystkich mocno zaskakujące.
<laughs> Dobrze, kontynuujemy nasze remonty. Jak pójdziesz do więzienia, to będziesz żyć za więcej niż 6 zł dziennie. Prawda, żyłabym za więcej niż 6 zł dziennie. Może trzeba iść do więzienia.
Może, słuchaj, <laughs> może chcesz odsiedzieć. <laughs> O, a szatan ułożyło się bardzo, bardzo niekorzystnie i bardzo źle. Zwłaszcza, że nikt nie chce nas słuchać, <laughs> więc jakby... Ach. Czy tyle naszego domu nam wystarczy?
Młocia tak biegnie. Myślę, że starczy.
Dobra, to jeszcze wezmę stąd.
Tutaj Lady Prismatic pisze, Młocia tak biegnie z tym fundamentem, jakby chciała zamieszkać w stodole.
Może. To jest dobre rozwiązanie.
Ej, jak sobie ostatnio jechałam busikiem i widziałam takie jakieś stare rudery, sobie myślę, ale fajnie by było tam zamieszkać.
Prawda? One są...
Byle za darmo. <laughs>
<laughs> Nie, to słuchaj. Ja za to nawet mogłabym trochę zapłacić, ale tylko trochę.
Ale tylko trochę. Nie tyle, ile aktualnie płacę za to, co płacę. <laughs>
To ja nawet tyle, tylko że cała rudera dla mnie.
No dobra.
Czekaj, bo nam ganek jeszcze pierdzielne i wyjście z tyłu.
Mogłoby być.
Proszę wisielcowa wkładać dręwo. Proszę wkładać.
Deska. Położyłam siebie, rozmnożyłam się.
<laughs> Deskcepcja! Dobra, tutaj gdzieś będzie wejście do domu, to tutaj nam zrobię taki, wiesz, że niby mamy ganek z tyłu.
I znowu będzie live ze rżnięcia desek.
No to przecież mamy milion urżniętych, ostatnio żeśmy rżnęły.
No masz.
Drewniana futryna, drewniana podłoga, drewniany dach, drewniana rama okienna, trójkątna ściana, drewniane okno, drewniana brama, drewniana rama bramy. A to takie, aha, jakbyśmy sobie chciały takie wielkie drzwi zrobić, takie wiesz, w sam raz na moją dupę. To nie, to słuchaj, to ja zrobię nam takie zwykłe drzwi, takie normalne, jak dla ludzi. Też my to niby bydło, <laughs> więc... Dobra, tutaj mam. Co masz? Czo? Czo? Y?
Tylko tak jakoś tak teleportowałam się dziwnie do samochodu. Chciałam sobie deski przywieźć, więcej desków.
Okej.
Znaczy te, co już są położone.
Przywoź. Ja się tutaj rozejrzę, to tak, tutaj zrobimy.
<laughs> Live zerżnięcia desek, a potem się dziwią, że prokuratura.
<laughs> Nie rozumiem mazursko voice mema, ale przypuszczam. Proszę bardzo.
A, bo Mazurskowoj pisał wcześniej, że Szelągowska chodziła do jego liceum i że nawet fotkę zostawiła w ramach takiego w tym roczniku się uczyłam, więc może to o to chodziło.
A, może. Może ja nie wiem, kim jest Szelągowska. To nie jest chyba to, do czego powinnam się przyznawać, ale nie wiem, naprawdę.
Szelągowska
<laughs>
to jakaś tych od remontów, coś takiego.
A, okej, dobra.
To ta. To chyba coś tam ci świtać powinno.
Coś tam to jest najlepsze świtanie, jakie może mi świtać. Ej, bo ja chciałam nam zrobić ładny, trójkątny w ogóle fundament, ale on tylko działa, jakbym chciała kółko zrobić.
Ja tylko słyszałam.
A nie mogę sobie tak zaokrąglić ładnie domu, bo nie mogę. No ale dobra, podobno mamy nowy super system budowania.
Rondo chcesz nam zrobić w domu?
Chcę nam zrobić takie, wiesz, do picia kawki na ganku, ale nie dało się.
O, piłabym.
Prawda? No dobra, no to ja teraz stawiam ściany.
Bip, bip. Dzień dobry.
Dziękuję, tego właśnie potrzebowałam. Dzień dobry.
<laughs>
Tu będzie jedno okno. Tu będzie drugie. Tak, żebyśmy widziały, jak nam się do chaty dobija i mogły nie wpuszczać. I jest drewniane okno. Czy to się wkłada tu? To się wkłada tu. Dobra, i teraz jeszcze drewniane drzwi. Patrz, jak idealnie. Jaki będzie mieć piękny dom.
Cudownie. Lady Prismatic się pyta, czy w tym trybie budowania są farby, czy będziemy mieszkały w niepomalowanej drewnianej szopie. Myślę, że to drugie.
Nigdy nie budowałyśmy, ale <laughs> tak, jest duże <laughs> prawdopodobieństwo, że to drugie.
Dalej mieszkałabym, jeśli za cenę czynszu, który aktualnie płacę,
Prawda?
więcej przestrzeni niż 8 metrów kwadratowych.
Wisielcowa, damy radę. Będą pieniążki, to cię przeprowadzimy gdzie indziej. Może jakaś praca się znajdzie sensowna. Będzie dobrze. Jak nie będzie dobrze, to się wyprowadzisz, ja cię przechomikuję chwilę i zobaczysz, że coś się wymyśli.
To ja sobie już przyjadę sprzątnąć ten pokój w piwnicy. <laughs>
<laughs>
A pokój dla świń, no przecież robimy cały dom. <laughs>
Ja nie będę mieszkała ze świniami, halo. Wystarczy, że mam ciebie.
Dwie starczą nam.
<laughs>
<laughs> Buzi.
Buzi.
<laughs> Hej, Danionek.
Dobra, to teraz jeszcze...
A Satan, nie łam się, ja się wyprowadziłem mając 30 zł na koncie do Warszawy, także poradzisz sobie. Oby.
Oby. Będzie dobrze. Wisielcowa panikuje w ogóle na zaś, bo ona jest, wiecie, czarnowidz panikara.
Zupa z żaby. Wisielcowa, jak coś, to mam wolne miejsce u siebie w łóżku. Dziękuję. <laughs> Postoję.
<laughs> Wisielcowa już miała raz amatorów łóżek, że tak to powiem. <laughs> Ma teraz traumę, myślę, że to nie jest nikomu do niczego potrzebne.
No tak jakoś wyszło.
Ja nie wiem, po czym ja poznaję, gdzie jest tył, a gdzie, znaczy ja poznaję, gdzie jest tył, a gdzie przód, ale czym to się różni od siebie, nie mam bladego pojęcia.
<laughs>
I to nie było w kontekście łóżkowym, <laughs> słuchajcie. Ale przydałoby się takie ładne okna.
No u mnie może być ciężko widzieć przód i tył. <laughs> Sejkowa. A jak coś, to zapraszam na Podlasie. Myślę, że niedługo nawet Podlasie będzie dla mnie za drogie. Oh.
Wisielcowa panikuje. Po prostu panikuje najzwyczajniej w świecie.
Wisielcowa miała adoratorów, ale ich powiesiła. Nie, ale niedługo sami się powieszą, jak tak pójdzie. Ups. <laughs>
<laughs> Oj, proszę.
Ale tego nie powiedziałam.
Nikt się nie powiesi, Wisielcowa. A może jak się powiesi, to w końcu zacznie się <laughs> być dla ciebie atrakcyjne czy coś.
Nie.
Nie?
Ale portfel biorę, tylko byle pełen. <laughs>
No dobrze.
Hej Łajki i Femboy, hej, witamy.
Siema wam, dobrze was widzieć. Wisielcowa femme fatale normalnie, słuchajcie.
Może być.
Tak siedzi i tak pieprzy na tych live'ach. Mam ryj jak jajecznica. A potem, no wiecie, spławiłam go, nie? <laughs> O.
W obecnych cenach niedługo każdego czeka kabel od żelazka. Nie, niedługo nawet na kabel od żelazka nie będziecie stać. <laughs> Na sznurówce. Dom na paletach z Biedronki albo na kartonach.
Ej, akurat mam palety, więc słuchaj, jak Wisielcowa, jakby coś poszło nie tak, to zbudujemy ci u mnie na podwórku ten dom z tych palet.
Dobrze.
Jak ci obijemy styropianem z paczek od widzów, to nawet będziesz miała tam ciepło, słuchaj. Więc może się okazać, że ty będziesz w lepszej sytuacji niż my na zimę, bo wiesz, z tym węglem ostatnio to też tak średnio.
Wiem. Toczę bitwę o ekogroszek, wiem. <laughs>
A ja miałam nadzieję, że tu są jakieś ładne takie płotki. <laughs> Miał być ładne sposoby budowania, a tutaj na razie jest kupa, słuchajcie. A nie, tutaj jest taki płotek jest, ale ja nie wiem, czy on będzie... No dobra, no na razie zostawię tak.
Hej, Boczek.
Siema, Boczku, dobrze cię widzieć. Dobra, i teraz jeszcze tutaj schody. Tutaj będziemy Wisielcowa grillować.
Będziemy. Zjadłabym sobie szaszłyczka z grilla.
Wisielcowa, niedługo jesteś z powrotem u mnie, bo się tam będziesz turlać, to wtedy ci zrobimy szaszłyczka, bo ja mam grilla, nawet dwa grille mam. To ci zrobię z szaszłyczka.
Nie stać nas na mięsko.
Wisielcowa, już nie przesadzaj. Coś się znajdzie, coś się wymyśli. Ale może w celi więziennej pozwolą mi grillować, słuchaj. Wiem, że grypsować to na pewno, ale...
A tu są jakieś dachy, tego jeszcze nie wiemy.
A czemu ja tutaj nie mogę schodów? Patrz, jak my będziemy tu wchodzić? Ej, bo mi się... A, dobra, już się obróciło. O. I płotek, żebyśmy nie wypadały.
Symulator żula pokazał, że z kartonu to sobie można nawet zamek zbudować, prawda?
Tak, a tutaj Młotka się pierniczy.
A z chrustu niedługo będziemy budować całe osiedla.
<laughs> Wisielcowa, to z tych palet i z tego styropianu i z chrustu ci zbudujemy szałas, jak okaże się, że rzeczywiście hajsu na życie brakło. <laughs>
Rodzice byliby ze mnie dumni. <laughs> Po co nam kolejny domek?
Dobra, chcemy pięterko?
Bo możemy, bo nie mamy, bo zburzyłyśmy wszystko. Znaczy Młotka zburzyła.
Tamte domki żeśmy poburzyły, bo były brzydkie. Teraz budujemy własnego projektu domek, bo podobno już są takie super feature'y, że się da. I tutaj sobie postawimy więcej lodówek i wszystkiego, bo tamte były brzydkie i nudne i miały tapetę i dywany, a my chcemy bez.
<laughs> To te planowane mieszkanie plus od rządu?
Tak.
Tak.
<laughs> Tutaj Wisielcowa na górce jeszcze są jakieś materiały budowlane.
Dobrze.
O!
Minimalizm, wiadomo. Hej, Sirszu.
Piękne wymionku, Doniczku, dobrze cię widzieć.
I miłego Sejkowa.
Miłego! Zdrada stanu? Oj nie, tam zdrada stanu. Z bigosem to nie zdrada.
<laughs>
Tutaj chyba, wiesz co, odwrotnie położyłam ściany, bo popatrz. Tu są takie te i się nie zazębiają.
Się nie zazębiają.
Tylko pytanie, która jest w którą stronę teraz, bo
Nie mam pojęcia.
chyba tu źle.
Bo wszystko wygląda identycznie.
I skąd ja mam wiedzieć?
O tak, Wisielcowa będzie miała dom z cebuli. Tak.
Ewentualnie, słuchajcie, na gnojownik ją wyniosę, to będzie miała zawsze ciepło.
<laughs>
Chyba te przy drzwiach są odwrotnie. To ja te przy drzwiach rozwalę i zrobię jeszcze raz. Byśmy nie miały dziurek.
Hej, Cycu!
<laughs> Jak ona przywaliła. Chciałabym mieć w życiu tyle siły, nie?
O tak.
Teraz będzie dobrze. O! Ej, nie, dalej będzie Kurwa! O, to dla mnie sklep, cycu. A, chwila, muszę kliknąć już.
Na Steam piszą, że w kolejnej aktualizacji mają wejść kozy. Tak, i w sierpniu chyba ma wejść uprawa tych roślinków, tak.
Tak. Roślin. Koza, kura, owca, LSD. Ta uprawa po nocach się śni.
Hej, Kupcho i Julix, witamy was.
Odwrot. Witamy bardzo serdecznie. Ej, czemu nie mogę tego obrócić? Halo!
Bo drzwi są w złą stronę, nie ściany, tak pisze Krypcie.
Tak, właśnie widzę. Jakie góra, dół? Ja nie chcę książkę umyć.
Puchata się pyta, jak nam dzionek mija.
Bardzo dobrze.
Cudownie.
Wspaniale, migrena, złe wieści, wszystko przejebane, wszystko płonie, ale dajemy radę, słuchaj, także...
<laughs> Żygamy tęczą. Żygamy, to jest w sumie dobre określenie.
To czekaj chwilę, bo ja nie umiem tych drzwi postawić tak, żeby były dobrze, bo one się nie chcą dobrze postawić. A teraz chcą. Co za drzwi sabotażysty. Dobra, i teraz to badziewie jest, działa. <gasps> Patrz, ale na tą stronę nam żadnego okna nie zrobiłam. To tutaj zrobię, żebyśmy coś widziały przez tą ścianę. <laughs> Żebyśmy mogły zawsze pogodę sprawdzić.
<laughs> Hej, Smucia.
O! Dobrze cię Smuciu widzieć.
Anlox pisze, że piękny bunkier.
No, najpiękniejszy.
I się Cycu pyta, czy dzisiaj będą Just Dance'y. Jedną. Po farmie.
Jedną. Jedną. Dobra, no to słuchaj, kawał domu jest.
Znów na odwrót położyłaś podobno.
Co na odwrót?
Tak Kate jest bliżej.
Dobrze jest, zazębia się.
Działa.
Okno odwrotnie podobno.
Nie no, wszystko okej. Kate, proszę mnie nie stresować.
No to włożę rzeczy. No i się dobrze się.
Wkładaj. Tak. To teraz tutaj musimy, słuchaj, narobić milion stołów, zmielarek, lodówek.
O. Mhm.
Czy przez to, że... O nie, wisielcowa.
To.
Przez to, że zburzyłam dom taki budowany w całości, bo chcę zbudować własny, chyba nie będziemy mieć kuchenki.
Mhm.
Też kuchenka nie jest nam jakoś super a nie, do sera była potrzebna. Skąd ja wezmę kuchenkę teraz?
Ups.
Może w sklepie będzie, czekaj, zobaczę. A, Greta mówi, że można kupić.
Można kupić.
Dobra.
Dobrze.
Jest okej.
Tutaj no, to nawet Kasia Dowbor nie pomoże.
No jak? To przecież piękny dom jest. <laughs> O nie, wymionek, jak możesz! Wcale nie ma takiej miny, jak na to patrzy.
<laughs> Greta pisze, proponuję wziąć 4 od razu. Greta, a ty ruszyłaś się już za rzeczami?
<laughs>
<laughs>
Biedna Greta, wszyscy ją cisną. Greta do roboty. O. Nie rób jej tak, bo się Dziunia zniechęci. <laughs>
Ja tylko się uprzejmie pytam.
No, uprzejmie pytasz.
<laughs> Zrobiłaś? Rób dalej, kontynuuj proszę. <laughs> Hej, jajko.
To ja nie wiem, czy to jest uprzejmie się pytasz, wzięłaś się już do roboty, wiesz co, <laughs> wisielcowa.
Nie, że wzięłaś się do roboty, tylko że czy wzięłaś się już za rzeczy, czy coś takiego powiedziałam.
No dobrze.
Chyba. Tak mi się wydaje.
Tak, powiedziałaś, że wzięłaś się już za rzeczy.
<laughs>
A czemu ja nie mogę tych schodów tutaj?
Coś...
Mogę wszędzie, tylko nie tam, gdzie chcę.
Mogłaś tam, ale stałaś w tych schodach. Wyjdź ze schodów, nie wchodź w schody.
Ale nie mogę nie stać w schodach i ich stawiać.
Przez chwilę było zielone. Tylko przez chwilę.
Bo mogę w tą stronę na przykład. On w sumie też będzie działać. Popatrz.
Ajko, proszę się ładnie uczyć na sprawdzian. No ale streamika też możesz obejrzeć.
Pozwalamy.
Coś chciałam sprawdzić i nie wiem co. <laughs>
Czekaj, a może tutaj zrobię... A nie, bo tutaj będzie nam okno zasłaniało. Mech.
Po co komu okna? Świeci słońce do domu, zło.
Czy generalnie, bo chciałam, że jak tutaj sobie postawię, to wiesz, będziemy mieć takie wejście na górę.
Mhm.
I od razu przy wejściu do domu, jakbyśmy chciały, to tak wiesz, dzida na górę.
Rozumiem.
A nie tak w tym miejscu. W tym miejscu to mało dzida na górę. No ale znowu tutaj nie będę w okna wkładać.
No tak, wkładanie w okna może być bolesne.
Kiepskie i bolesne. Na razie te schody tak zostawię.
Wiesz ty co? Sądząc po tym, jak drę japę, to będę miała szybciej eksmisję, niż mi się wydaje.
To już nie jest eksmisja, kiedy sama się wyprowadzasz.
<laughs>
<laughs> Będzie dobrze, wisielcowa.
Łajki się pyta, dlaczego to dom się pali? A, dobra, to cień. <laughs>
O nie, ja bym chciała pożar w tej grze.
Bo dom gorących lasek, no wiadomo.
No jak? <laughs> O, gorące farmerki w twojej okolicy.
Schowek dla Pottera pod schodami. Ej, mieszkałabym. <laughs> Jak dają wyżywienie, mieszkałabym.
Wisielcowa, wiesz, u mnie schowek pod schodami wciąż jest, tylko tam się żyć nie da, nie?
Ciekawe, czy się da za 10 zł. Przetestujemy w ciągu najbliższych 6 miesięcy. Najwyżej przestanę istnieć, bo tak schudnę, że będę powietrzem.
Dasz radę, wisielcowa. Nie panikuj, nie histeryzuj.
<laughs> Gorzej jak zawieje i przytrzaśnie. No właśnie, Smucie, no właśnie. Ale Greta ma tak, że przez okno zbiera mięso ze świń i od razu do maszynek.
<laughs> Cóż za pomysłowość. Nie, to my tutaj chcemy mieszkać ogólnie, więc wiesz, Greta.
Zaradność.
<laughs> Ja tam nie chcę, żeby mi gnojem przez okno waliło, ale to jest dobry pomysł, słuchaj. Tu można by było te świnki przestawić i wtedy rzeczywiście przez okno zbierać. Tak zrobimy. Greta, dziękujemy za inspirację.
A Satan ma rozkminy, czy jeśli zjesz samą siebie, to znikniesz, czy będziesz 2 razy większa?
Myślę, że autokanibalizm powoduje znikanie jednak, bo pamiętajcie, że się wydala.
<laughs> Nie!
Nie tylko się tyje, ale też się wydala. Idę spać, bo cimno jak w dupiu.
Idź spać, bo pierdoły gadasz. <laughs> Ale czekaj.
Pierdoły to też wydalanie, więc wiesz, jakby wszystko się zgadza.
Czekaj, materiały ci wiozę. Znaczy jeszcze nie wiozę, bo układam. Mamy taką wielką ciężarówkę i nic mi się nie mieści.
<laughs> Twoja ciężarówka jest tak wielka, że nic mi się nie chce zmieścić. Tak to powinnaś powiedzieć.
Ale już nie muszę, bo mnie wyręczyłaś.
Ej, bo nie mogę puścić mema, bo mi się coś zacięło.
Oho, dobrze, że nie bąka.
Bo muszę co chwilę okna zmieniać. Aaaa! Dupa, nie puszczę wymionku do niczku, chociaż jest piękne, ponieważ gra mi nie pozwala. Chyba że muszę wstać najpierw. Tak, nie. Gra mi nie chce oddać...
Tak, nie.
<laughs> Gra mi nie chce oddać kursora, słuchaj, także... Nie. Może tablet się uda włączyć, chociaż on już coraz bardziej umiera.
Matko, coś przewróciłam, Mirek będzie darł pizdę.
O!
Powiedziałam.
To będzie lekko poirytowany.
Nie, wiesz, że on nigdy nie jest lekko poirytowany. On robi dokładnie to, co mówiłam.
<laughs> Wiem.
<laughs>
<laughs>
O, dobra. Kliknę tutaj. To się działa się.